Hej, witajcie na kanale Milena i Borys w akcji. Dzisiaj jesteśmy na jeziorze Czarna Woda. Jesteśmy tu pierwszy raz.
I teraz się rozkładamy.
I mam taką zanętę, którą będziemy rozwadniać z wodą. Okej.
Teraz będziemy przesiewać. Mało leci.
Jak pachnie, Borysku?
Okropnie.
Tak, coś mi się kojarzy ten zapach, ale nie wiem skąd. Bo już chyba wąchałem, taką.
Obleśnie. Robię kule zanętowe. To takie małe to wyszło. Zobaczcie, pierwszy rzut i od razu wzięła. Po prostu nawet nie mogliśmy dobrze zarzucić, nawet nie okryliśmy wędki, już wzięła.
Nie, to
Kolejna płoteczka.
Zobaczcie, mamy rybkę. Milena ciągnie kolejną rybkę. Chyba. Zobaczcie, płoteczka.
Albo wzdręga.
Albo wzdręga.
Jeszcze, dawaj, wędka. Jeszcze troszkę. Jest. Uff.
Ale waleczny.
Ależ piękny. Rekord lina, Nena.
Wreszcie udało nam się złowić takiego pięknego otolina. Masz 43 cm.
Chodź.
<laughs> Mamy drugie branie. Mamy pierwsze branie na tą wędkę, tamtą było na tą.
Dobra, szykujemy pod...
To będzie też linek.
Nie wiem, co to będzie. Też linek?
Chyba.
Daj, daj, ciągnij, ciągnij, ciągnij.
Też to nie, sazanik. Co to?
Myślisz?
Leszczyk! Leszczyk piękniusi.
Zobaczcie.
Lecimy leszczykiem.
Dobra, weź wędeczkę. Opuść troszeczkę hamulec.
Leszczu!
Ależ piękny. Zobaczcie, widzicie?
Leszcz! Leszcz! Wielki jak słoń. Jak słoń. 47 centymetrów leszcz.
Przepiękny.
Teraz będę go wypuszczał.
Pięknie.
Jest, zobaczcie, on ma...
Pokaż się.
Zobaczcie,
Prosto, prosto. O, no teraz.
on ma wysypkę tarłową.
A niedługo będą małe leszcze. Pomalutko idziemy wypuścić.
Uwaga! Jak to uciąć?
Popłyną.
A! Leszcz. Mały, ale gruby. To już nie ma wysypki tarłowej. Mam go, mamy go, mamy go, mamy go.
Jest, jest, jest.
Na pomost go.
O!
O, mamy go. Jaki piękny grubas.
Popuść Nenuś.
Zobaczcie,
Dobra, połóż kotek. Ależ, co to jest?
zobaczcie, widzowie. Chyba rekord leszczora.
Rekord leszcza?
Nie wiedzieliśmy, że to leszcz.
Myśleliśmy, że to jest...
I myśmy to zaczep, wyjęliśmy z wody i patrzymy, a tam leszcz.
Myśleliśmy, że to jest zaczep.
I Milena ściągnęła i ten leszcz ma 51 centymetrów. Nasz rekord.
Pompuj kotek.
O, ale teraz walczy.
Gdzie jest? O, tu jest. O, ale piękny leszcz.
Już my płynęli.
Piękny leszcz, Milena.
Ale zamieszania, żeby jedną
Ale piękny, długi leszczu. Długi, ale chudziutki. Ja go zaniosę. Zobaczcie, 45,5 centymetra. Poszedł leszczyk. Już. Piąty leszcz.
Mieliśmy przygodę, branie zabrało nam
podpórkę i nie mamy.
O, Nena.
I kolejna rybka. To same leszcze. Jeden linek. To już szósty leszcz.
Siódmy.
Siódmy? Ale go
Jak cię uczyłem?
O nie, zerwał się. Żyje?
Żyje, żyje. Popchnij.
No, żyje!
Mhm. Dawaj.
Cyk.
Nie, nie muszę zakręcać. Spokojnie, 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 leszczyku, spokojnie. Spokojnie, ty jesteś piękny.
Ten ma aż 47 centymetrów. I wypuszczamy. Pa, pa!
Jest godzina 17 i wracamy do domu. Teraz jemy ostatnią przekąskę. Było fajnie. 9 leszczy, jednego lina i kilka płoteczek.
I wzdręk.
I wzdręgę.